Ola, ola, w, w dzisiejszym odcinku będzie wielki turniej.
Ola, ola.
Uczestnicy, trzech uczestników, zagram siedem konkurencji i dwóch ostatnich przejdzie do finału. Czy coś pierwszy gracz, Lukaro, masz coś do powiedzenia przed turniejem?
Siema, Wieloku to gej, y, zapraszam na Twitcha Lukaro cztery trzy.
Czy coś The Rock ma coś do powiedzenia?
Dzień dobry, nazywam się The Rock i do moich zainteresowań należy twoja matka.
Dzień dobry, czy coś Zurok ma do powiedzenia?
Nie.
Okej. Więc zacznijcie pierwszą konkurencję. W tej konkurencji trzech uczestników zmierzy się w parkurze. Parkur polega na tym, że będą tutaj skakać, a w finale w tym biało-czarnym e, będą musieli tam do, dotrzeć do płytki naciskowej i ten, kto to zrobi, e, wtedy wygrywa jakby wyścig. trzy,
Wszyscy to...
Świetnie.
dwa, jeden, start!
Dobry ser.
Ej, czemu wszyscy mają inaczej?
Eee,
Nie wiem.
bo czemu nie?
Co to jest?
Czemu nie? No właśnie.
<laughs> Wszyscy mają inaczej.
Dajcie, dajcie, skaczecie, skaczecie, skakać, skakać.
Jakby no wiesz. No powali mnie coś.
A...
A ty to nagrywasz osiem piłka?
Tak.
Komentuj, że coś, a nie tak stoisz i...
Komentuję, dobra. Lukaro chodzi na prowadzenie. Ale no name, czyli Rock, zaczyna go ścigać. I nagle Zura, Zura prawie prześcignął Rocka, ale skacze,
E! U. Nie!
No to
Teraz.
skacze, Lukaro prowadzi.
Ja...
cholera jasna, ja ci mówię, że ja tego pierwszego nie przejdę.
Lukaro prowadzi.
Ja już ponad...
Ja nie
Ej,
Ja
przejdę tych Iron
Zura.
pierdzielę!
Barsów.
ale ty miałeś wyjść jeszcze wyżej, chłopie.
Jeszcze? A faktycznie, jestem idiotą.
No tak.
Jeden
No jesteś, co?
Czemu spadłem?
kiedyś miałem
Miałem shifta.
Zuraw jest, wychodzi na prowadzenie, Zuraw, wychodzi na prowadzenie.
też do dupy. Nie. I pieprzy.
Lukaro go próbuje gonić i Rock, ale czym nie wychodzi.
Ja, ja na pierwszym bloku się spadam.
Skaczą, skaczą. Jest. Dobra, Lukaro skacze, wychodzi na prowadzenie.
Czemu? Był, byłem na tym, miałem shifta.
Zuraw, dobra. Też nie idzie dwójce, ale Lukaro wychodzi też na prowadzenie, jest na topie.
Lukaro jest na topie, co ty gadasz?
Powali mnie coś.
Dobra, szybko. Teraz nikt nie prowadzi, ale Lukaro znów wychodzi na prowadzenie.
Ja coś czuję, że po prostu nie przejdę tych Iron Barsów.
Ja nie przejdę nic, Tomku.
Jak masz ciężej niż pozostali, no to możesz nie przejść.
Dobra, Lukaro wychodzi na prowadzenie, ale...
Jest! Jest!
O! Rock wyszedł na prowadzenie, prowadzi. Lukaro go goni, gonią.
A!
Jednak nie.
Cholera. Maka, paka.
Jednak nie.
Gonią, Ro Lukaro
Dobra.
Ta woda jest trochę irytująca.
wychodzi na prowadzenie. Lukaro idzie, idzie, skacze.
Ej, w ogóle Tomek, wiesz, jaki Patryk jest idiotą?
Żuraw go goni.
Co? Tomek, wiesz, jaki Patryk jest idiotą?
No ja pierdzielę, tutaj jest jeszcze doskoczyć przecież!
No.
Wczoraj na przejść.
Ale ty nie, ty nie mogłeś, nie mogłeś skakać, nie mogłeś skakać.
Da się, tylko musisz puścić spację.
I on na rowerze.
Spację nie możesz trzymać.
Bez spacji.
Cholera. I ja mu,
To mam zrobić?
Przez,
ja mu mówię,
Bez spacji.
musisz bez...
żeby, że on nie wejdzie z tym rowerem do
A.
Lukaro przez głupi błąd mógłby już to wygrać, być na pierwszym miejscu, dostać trzy punkty.
tramwaja.
Ty jak się, jak się skacze na drabinkę, Tomek?
E, trzymając spację.
Rok wychodzi na prowadzenie.
Nie działa ci powiem.
Już nie.
No bo masz za daleko, to tego się nie da zrobić.
E tam. Ja jestem wyższą istotą.
Skaczą.
No właśnie widzę, jak ci super idzie.
Ale wiesz, że osiem piłka połowa odcinka będzie z tego, bo tak się jak
O.
To się wytnie. Część.
po większości tego nie wytniesz. Znając ciebie.
Ej, daj...
Wytnę to.
Osiem piłka, daj adventure na chwilę. Chcę zrobić, czy co się da, da zrobić.
Nie, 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 nie.
Adventure?
Teraz turniej, nie mogę tego teraz, już za późno.
Da się zrobić, to znowu zrobiłem.
A.
Dobra.
Jak za późno.
Żuraw doskoczył.
Ale nie to. Inne.
Nie, nie doskoczyłem. A to spoko.
Dobra, Lukaro wychodzi na prowadzenie. No, Rok go goni.
Jak pierwszy raz to próbowałem przejść, to na, na ten etap nie, nie, nie byłem w stanie dojść.
Lukaro już jest na prowadzeniu.
Bez spacji.
I bez, bez spacji.
Rok go goni.
Tak. Ale ja pierdzielę. Bez spacji, jak jesteś na slime bloku.
Um, a tu jest drabinka.
No, trzeba było powiedzieć, no.
A to jest chyba logiczne.
Rok wychodzi na prowadzenie,
Ej, bo ta
No nie, no myślałem, że
ale spadł.
drabinka jest za wysoko.
chodzi ci bez spacji, że skak.
Ej, ej, bo ta drabinka jest za wysoko, na to się nie wejdzie, to jest po prostu niemożliwe.
Wydaje ci się.
Możesz spróbować ten skok.
Nie wydaje się, no właśnie.
Y, od tam.
To jest dokładnie tak samo jak u innych. I Lukaro doszedł, doskoczył.
Właśnie nie jest.
No, ale...
W łeb w łeb idą.
I zaraz będzie, ale nie.
Nie, Rok dalej. Nie, to jest wynikiem.
Kurde, ale nie.
O, Żuraw wychodzi na
Ale nie.
Dobudow...
prowadzenie. Żuraw na prowadzi.
No i tego skoku się.
Labiryntu nie dobudowałeś. Jest dziura.
Ej, on ma inaczej, on ma. Ale i tak tam nie doskoczy, więc jest dobrze.
Zamknij mor- twarz. Kolego. Aha, ja mam tam być, dobra.
No popierdzieli mnie też.
Ten skok jest po prostu niemożliwy.
Ta? To patrz.
O, Żuraw skoczył. Jest, jest. Naprowadzi, prowadzi.
Cichaj tam.
Jakim cudem
Ale prowadziłeś.
Ej, Tomek, mogę do ciebie...
nie spadł?
Tak.
Dobra. Czy tu mam
E, ej,
Sprint,
skoczyć, a tam nie mam nie
zara.
sprintem.
skakać?
Tak.
Sprintem.
No to ze sprintem zrobiłem, no ale nie zaskoczyłem tam.
Ja tam doskoczyłem, bo to testowałem na każdym. Dało to na każdym.
No ja też tam wcześniej doskoczyłem, ale teraz już nie doskoczyłem.
Okej, więc tutaj jest takie coś.
Time set die die, bo zaraz się noc zrobi.
Wiem. Dobra.
Mateusz, wy się bijecie w szkole, czy nie?
Rok prowadził.
Kur... Przecież się nie ruszyłem stamtąd.
Cholera, ja...
Dobra, dobra, Lukaro prowadzi, jest dobrze, wygląda ciekawie, to ciekawie, ciekawie.
<laughs>
Strany ser, coś się topi.
Dobra.
Dobra, czyli teraz...
Niam.
Dobrze jest!
Na płytkę, na płytkę. Na płytkę naciskową.
A, płytkę już.
Lukaro wygrał pierwszą, kon- wygrywa, ale jeszcze dalej wyścig trwa o drugie miejsce.
To bailando.
No chyba zawodnicy, jest jeden, jest, jest jeden sposób to przerwać.
Co jest?
Muszą się zawodnicy poddać.
Ja go zaraz poddam.
Nie przeskoczysz tego, nie da się.
Znam twój adres, Tomaszu.
Prowadzą.
No to świetnie.
A, nie nacisnąłem spa.
Żuraw prowadzi.
Jej.
O.
Rok, o, o, ale Żuraw daje, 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 daje Żuraw.
Mm.
Ładnie, ładnie.
Coś czuję, że to przegram.
Dobra, i teraz
Dobra, ja kończę, siema.
No.
Żuraw, dyskwalifikacja będzie, dyskwalifikacja.
Siema.
Gdzie ja miałem skoczyć, powiesz mi?
Tutaj.
Aha.
I teraz wiesz co, do tego czarnego, czarno-białego.
To wyszedł.
To bez spacji na slime bloku.
I z shiftem, znaczy z, z kontrolem. Do płytki, do płytki.
Dobra.
Dobra. Żuraw zajmuje drugie miejsce.
A żeś mnie zamknął.
Aha, no to po co ja to dalej robię?
No czyli, konkur- czyli już konkurencja skończona.
Dobra. Przyznawanie punktów. Lukaro. A jeszcze jedno, czy, czy Rok, Rok poddajesz się, czy próbujesz dalej?
Ja mam trzy.
A co za różnica?
E,
Ale co, on nie dostaje punktu za to, że jest ostatni?
może dość, tylko musi zakończyć chyba. No chyba, że mam tak mu przyznać.
No nie, no albo dostaje... Nie no, albo dostaje zero punktów ogólnie, nawet jeśli był ten, albo ten.
Dobra, to sprawa wygląda tak.
Czyli co, po prostu koniec i dostaję tyle, co jeżeli bym, co bym miał, jeżeli byłbym trzeci,
No.
Kurde.
tak?
Tak.
No tak powinno być.
Czyli Rok, jeden punkt.
No.
Lukaro, trzy punkty.
Czekaj, bo się jeszcze nie skończyło.
Ale o co wam?
I Żuraw, dwa punkty.
Co?
Padłem.
Pierwsza konkurencja zakończona.
Tomku.
Teraz będzie, widzowie, druga konkurencja. Labirynt. Labirynt polega na, ten labirynt polega na tym, że są w nim ukryte skrzynka, dwie
Jeszcze z niego wychodzi.
Że mamy przejść labirynt.
skrzynki. Tak, czy nie, są w nim ukryte, ukryte są w nim dwie skrzynki.
No, najlepsze jest to, że ja wiem, gdzie są skrzynki.
Jedna jest, w jednej jest diament, a w drugiej sztabka złota. Za znalezienie diamentu są trzy punkty, a za znalezienie sztabki złota dwa punkty. A za samo wejście tam to jest jeden punkt.
Aha. Czyli możesz maksymalnie cztery zdobyć, rozumiem.
Tak.
Otwieraj mi to.
Aha.
Turniej. Ta runda, labirynt zaczyna się za trzy, dwa, jeden.
Odnoszę wrażenie, że jeden... E, odnoszę wrażenie, że...
A nie, ja w innym miejscu się zrespiłem po prostu, dobra.
Szukaj, Lukaro, szukaj, szukaj.
Nie bij geju jeden.
Dobra, Żuraw szukam.
Chodź, no chodź tu geju jeden, no chodź tu.
<laughs> Ej, odnoszę wrażenie, że żuraw nie chce pobić.
Zakaz bicia się, zakaz bicia się, dyskwalifikacja. Żuraw dyskwalifikuje cię za bicie. Jeszcze nie, ale jak uderzysz, to to nie dyskwalifikuje.
Ja się nie, ja się nie pobiłem. On mnie, on mnie pobił. On mnie uderzył pierwszy.
No bo mam diamenta Essa.
No samo, samoobrona.
Dobra, jeszcze jest sztabka złota do znalezienia.
Jesteś
A ja mam wziąć tego diamenta?
Tak, musisz tylko sobie nosić, ale nie, nie możecie się bić.
Okej.
Mogę go zabić? Z tego diamenta?
Nie wolno, nie wolno. Przemoc jest zabroniona w tej konkurencji.
Okay. No mam sztabkę złota.
Dobra, koniec.
Według mnie powinno się można zabijać. Przemoc zawsze jest najlepszym rozwiązaniem.
Koniec?
Odnoszę wrażenie, że jeden ze zawodników mógł mieć e, niesprawiedliwą przewagę.
Tylko wrażenie.
Też mam takie wrażenie.
Lukaro, pokaż diament i sztabkę złota. Macie to pokazać.
Zjadłem. Nie wiem.
Dobra, cztery punkty dla Lukaro.
No i zarąbiliście.
Osiem piłka.
W trzeciej konkurencji trzech zawodników będzie się ścigać po torze wyścigowym w łódkach na lodzie.
A pozwoliłbyś mi najpierw zająć pozycję, bo
Po co to wciągasz?
Tak.
trochę jakby mnie odcięli.
W dupę mnie pocałuj.
Rozsunąć się, dobra. Gotowi?
Czekaj, nie, bo...
No jak nie, no dawaj, że.
Ech. E, dobra.
Dawaj, że.
Już, dawaj startu.
Trzy, dwa, jeden.
Kurczę.
No ruszać nie mogę.
Dwa, szybki wyścig.
<laughs> Co to, co to ma być, jak jest to?
No, no co to ma być?
Według mnie Blitzkrieg.
No.
Czy zaraz zblitzkrieguje, ty.
Rok prowadzi.
No, no czemu mi łódkę laguje?
Rok prowadzi, jest najszybszy.
Bo to jest Aternos.
Garowy jest drugi. Żuraw przegrywa.
Zaraz przegram na to.
Już kurde.
Wyścig trwa. Wyścig trwa.
I pada deszcz.
I pada deszcz. I teraz wielki finał.
I jest noc.
Rok zajmuje pierwsze miejsce.
Jej, pierwszy
Lukaro
Dobra,
jestem.
drugie.
drugi.
A Żuraw do końca trzecie.
Głupia gra ta jest.
Zero punktów dla Żurawa za opuszczenie łódki.
Jej, w końcu mam jakieś punkty.
Chwileczkę.
To co teraz będzie?
W czwartej konkurencji trzech, za, trzech zawodników toczy w P V P, tylko że nie ze sobą na razie, tylko będzie to P V P w arenie z potworami.
P V P.
A walenie z potworami, no.
Ej, to, to dasz jakiś chociaż miecz czy siekierę,
No właśnie, jakiś
Nie, na gołe ręce.
cokolwiek?
miecz.
Lepiej ich bić.
Na ręce.
A tu, ka- a tu każdy ma swój ten.
Mhm.
A wiesz, że potwory się będą palić.
Tak, arenę. Dałem takie, że nie paliły, bo są inne potwory, bo są takie, co się nie palą.
Wydaje ci się.
Eee.
Dawaj!
Ty...
Nie, nie żeby coś Mateusz, ale on mnie nie atakuje.
O kurde, a
Czekajcie, teraz będą atakować.
Jej.
zaatakował mnie. Nie, jakąś ścianę za... Nie, zabiłem go.
Tego ma małego gnoja mam. Zabiję dziecko.
Ja też!
Zawsze biłem dzieci.
Biją się, dobra, walka trwa.
Ale ten, wie, że ten pająk zatruwa do, do pół H P.
Ej, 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 czekaj. Zanim to zrespisz, to weź daj jakieś jedzonko chociaż, bo trochę jakby pół H P po tym pająku każdy ma.
Dobra, Lukaro
No, potem ten pająk zadaje pół H
Pająka nie miałem,
odpada.
P, ja zginąłem.
wiecie?
Lukaro odpada.
Ja nawet pająka nie miałem.
Gdzie wy jesteście?
Lukaro odpada na razie z turnieju. Czy nie turnieju, tylko tej rundy.
Ja mam sztabkę złota, Mateusz, dwa punkty chcę. Sztabkę złota mam.
To, to daj jedzonko jakieś, schaba czy coś.
Ale nie, bo jeszcze, poczekajcie, jeszcze teraz będzie do końca musi być. Do końca musi być, poczekajcie.
Sztabkę złota mam.
Czy złote jabłko?
Dam ci mięso.
Tomek, Tomek, chodź tu. Tomek, Tomek, przy-, przesyłam ci pakunek, podejdź tu do muru.
E, no, jestem pod murem.
Nie wolno.
Dziękuję. Patrz, masz tu. Złoto.
Chyba nie trafiłem.
Czy jesteście gotowi na walkę?
Masz schaba. Nie.
Na walkę jesteście gotowi?
Okej.
E, nie, ma dopiero mam pół H P.
Dobra, to leczcie się, leczcie się.
Dispensera. Mateusz, dis-, do, do, Tomek, do dispensera ci włożyłem tego, sztabkę złota.
O, dziękuję.
Dobra, gotowi?
Ej, czemu on ma jeszcze... Aha, dobra, bo to losowe jest.
Gotowi?
E, dobra, dajesz.
O ty chamie. Wyrównana walka. Ewidentnie.
Wy się tam bijecie. Wy się ze slime'ami bijecie?
Ale go skombowałem.
Nie, my się, my się bijemy z tymi, z tymi villagerami.
Tak, biją się, bi- walka trwa, walka trwa.
Nie, bo to jest, to jest co innego.
Jest tutaj, będzie respienia, ponieważ musi Żuraw skończyć walkę z rozbójnikiem.
Ej, bo odnoszę wrażenie, że coś poszło u Mateusza nie tak, bo on dalej ma y, pająka w dispenserze.
Wydaje ci się.
Trzy, gotowi do walki? Nie wolno wchodzić.
Wypad.
Nie.
Wypadam, wypadasz.
Daj schaba. Wyjdź.
Ale jak mam wyjść, jak tu jest zamknięte drzwi? O.
Kolejny etap, zaczyna się za trzy, dwa, jeden.
Gdzie schab? Ej, nie dostałem schaba.
Maska, baj, spadaj.
Dziękuję. Schab najlepszy.
Chcę schaba.
Jestem gotowy.
Geju mały, ja też chcę schaba.
Czekajcie, to chyba koniec. Tak, już się rozprawiliście.
Coś nie pykło.
To znaczy on jeszcze ma, on jeszcze miał pająka, ale no, to chyba koniec.
No. Ale nie mogę go zrespić.
Rozprawiliście się z potworami.
Nie mogę go zrespić.
Jej, a co jest za tym węglem?
Nie twoja sprawa.
Czyli jednak
Nic.
<laughs> Nie twoja sprawa.
pominięty. Rozumiem, rozumiem, że będę pominięty. No dobra.
Nie, poczekaj. Dobra, to jest tak. Punktacja wygląda tak. Lukaro, jeden punkt.
Jak jeden punkt, to jak przecież on zostawił tego sztabkę, tak, ale sztabkę
No bo jako pierwszy odpadł Lukaro.
Aha, że za ogólnie za wszystko.
Tak, teraz to jest tak. Żuraw i Rok po dwa punkty, bo byli na tym samym miejscu.
Ja chcę go zabić. Nie tylko jeden może zostać.
Dobra. W czwartej konkurencji trzech zawodników przejdzie par- będą musieli pokonać parkour na czas. Czasówkę inaczej.
No.
A jako stoper, który będzie mierzył czas, będzie mój zegarek.
Jaki parkour nasz? A ten parkour, dobra.
Tak?
No.
To każdy osobno? Osobno?
Tak, każdy osobno.
A dobra.
Mam pytanie, czy popełnienie, czy popełnienie Amerykańców na e, innym zawodniku byłoby zakazane?
To to jest proste.
Jako pierwszy wystartuje Żuraw. Poczekaj, jeszcze nie, muszę stoper ustawić. Stoper.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Za, każde, za spadnięcie jest resetowanie, tak długo aż nie przejdziesz.
Patrz, co ma.
Aha, no to to proste jest.
Ten, kto ma największy, najmniej, będzie to największy wynik, ten ma najwięcej punktów. Trzy, cztery.
Zaraz, to, kto najdłużej to będzie robił, ten ma najwięcej punktów?
Nie, ten, kto będzie najkrócej to robił, naj, najlepiej to zrobi, o to chodzi.
Okej.
Trzy, cztery. Żuraw idzie ładnie, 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 dobra, dobra.
Oj.
No to i już mam ostatnie miejsce gwarantowane.
Od nowa będzie liczone. Nie, stój, stój, muszę wrócić, wróć.
Jeszcze
Nie, nie, nie zdążyłem wrócić stopera.
A dlaczego? Jak ty...
punktów.
Cztery.
Wiesz, jak ja to przeszedłem za drugim razem.
A wydaje ci się.
Ej, mam pytanie, bo w tym...
Muszę puścić stoper.
E, dobra, a mogę już stanąć na tym bloku?
Tak, możesz. Trzy, cztery.
Boję się. Ej, Mateusz, jak coś, to ci mogę potem pomóc z wycinaniem tego
E, jeszcze raz.
filmu.
Dobra, od nowa.
Ja go mogę włączyć, jak ktoś chce.
Dobra, to teraz ja.
Um,
Czekajcie, muszę zapisać wynik, muszę zapisać.
Włącz mi po prostu survivala, bo tutaj już jestem, czekam.
Poczekaj, rok. To było tam dziewiętnaście przecinek szesnaście. Dobra. Lukaro wystartuje za trzy, cztery.
Kurde no!
Lukaro osiągnął najlepszy wynik.
To jest oszukiwać.
aha.
Tepnij mnie osiem piłkę.
Mhm.
Za chwilę poczekaj, już robię.
Mateusiu.
W tej konkurencji trzech zawodników przejdzie jakby takiego jakby survivala, będą musieli, będą musieli wydostać z tego pomieszczenia, będą musieli wydostać z escape jakby roomu, coś takiego podobnego, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać, tak szczerze.
Okej.
Ode mnie?
Zaczynamy. Żuraw, do siebie.
Dobra, przez, przestań już. Idź, idź na stację.
Trzy, cztery.
Dobra.
Okej.
I mamy stąd wyjść po prostu, czy kill off, czy musimy wykopać obsydian?
Tak. Muszę po prostu obsydian wkopać. A może tutaj sobie pomóc, bo są różne rzeczy, tam za koblem, co tam może być, wiecie, o co chodzi.
A. Aha. Kopać obsydian, dobra.
Urodzonym speedrunnerem.
Ten kobel, pamiętajcie, ten bruk tu nie jest bez powodu, ten bruk.
No spoko.
No, nie spodziewałem się tego.
Ja również. Myślałem, że tak wiesz, dla dekoracji jest.
Dobra, ładnie,
No ja właśnie też.
Wy już, wy już tyle macie, ja nic jeszcze nie mam absolutnie.
ładnie, idą, idą.
Aha. Wy już? Wy już, ja dopiero kamień kilof robię.
Yy...
Ładnie, ładnie im idzie.
Kurde, trzeba, wyko- trzeba ten piecyk trzeba zrobić.
No nie gadaj.
No ale to, to jest najdłuższa to czynność jakby.
Dobra, ładnie im idzie, ładnie.
Aha, muszę sobie jeszcze patyki jakieś tam zrobić. No już?
No.
Kurczybyk. Kurczybyk.
Kurde, gdzie jest ten kilof?
Dobra, Żuraw na obsydian niszczyć, Lukaro jako drugi i Rok jako trzeci, jest na niszczyć obsydian.
To jest chyba najbardziej wyrównana z tych wszystkich konkurencji.
No prawdopodobnie.
Dobra, już jeden blok zniszczyli. O.
Zrobiłem.
Żuraw jako pierwszy, Lukaro drugi, nie, Rok był drugi.
Jestem! Jestem, jestem!
Ja byłem drugi.
No a, znaczy, Rok był drugi i Lukaro trzeci.
Jak to?
Tak wyszło.
Moment.
To sprawdź jeszcze na tym później, na nagraniu.
A!
No.
Rok drugi, dobra, jest rok drugi, Lukaro trzeci. Nie chcę tego na nagraniu sprawdzić, bo jak patrzyłem na Lukaro, wtedy tam rok chyba musiał wejść jakoś.
Masz trzy planki?
Czemu oni tu znowu żyją?
A nie, zaraz, przecież tak nie możemy stawiać.
Nie możemy budować, no tak to bym wyszedł.
Nie, nie wolno.
Nie, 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 nie dotykam, nie dotykam, chciałem sprawdzić tylko. Obiecuję, przysięgam.
Mogłem coś zrobić, co by mi przyspieszyło, ale...
No? Wiesz, to by się tu przydał?
W siódmej konkurencji trzech zawodników będzie skakać z tej wysokości albo do wody.
Ej!
To nie ja.
Sam się strzela!
Odnoszę wrażenie, że zostałem z, e, zabity.
Czekajcie, muszę tylko te...
Nie, nie, nieprawda.
Widzicie, coś narobili.
Nieprawda. <laughs>
Jeszcze raz.
Ej, no ale co mnie bijecie?
Nie ciebie, chciałem, chciałem tego chama.
Spokój! Stop, stop!
Ja go nie biję, popatrz. Nie biję go.
Ogłoszę dyskwalifikację wszystkich.
A!
Odło- za chwilę ogłoszę dyskwalifikację wszystkich.
Ja nic nie robię.
Ja też nie. On mnie też.
Dobra.
Mogę odzyskać z powrotem swoje rzeczy?
Nie.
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 <laughs>
W tej konkurencji zawodnicy muszą skoczyć. Nie mógł.
On mnie zrzucił!
Sam skoczył. Sam skoczył.
Zrzucił mnie! Nieprawda!
To trafił.
Zrzucił mnie!
No to już pan zaliczone wyzwanie.
Aha.
Dobra. W tej konkurencji trzech zawodników będzie skakać albo do wody, albo do łódki.
Oddawaj moje przedmioty, bo cię zrzucę znowu.
Zaskoczenie do łódki jest tam dwa punkty, trzy punkty, za wodę dwa punkty, a za nic zero punktów.
Mhm.
A, no i zarobiście. A ile prób jest?
Zero, jedna.
zero jeden.
Ha.
Aha, no, czyli zero, czyli nie skaczemy w ogóle, od razu zero.
Jedna. Jedna, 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 jedna.
Albo od razu dwa.
To zaliczone, co? Ja już mam zaliczone.
Jedna próba.
Ja
Ej.
Pierwszy rok skacze. Skakasz.
E, on skacze pierwszy.
Ja już skoczyłem.
To Żuraw.
Ja już skoczyłem.
Dzień włącz!
Skaczesz!
Aha. Aha.
Żuraw zero punktów.
Ale zrzucił mnie przecież, patrz, jest, jest napisane, że mnie zrzucił.
Sprawdzę.
Masz, Mateusz, na, na czacie jest napisane, że mnie zrzucił.
Bo sam skoczył, tylko ja żem akurat go walnął w ostatnie kilka sekund.
Niestety, ale będziemy musieli to powtórzyć. Teraz bez uderzenia. Żuraw pierwszy skacze.
Odejdź, odejdź.
Skaczesz, Żuraw, skaczesz.
Odejdź.
Żuraw zero punktów.
Oj.
No.
Rok drugi.
Nie widzieliście. <laughs> Nie widzieliście tego.
Rok zero punktów.
Kurwa.
I Lukaro jako trzeci.
No.
Lukaro jeden punkt. Bo to było zawodowo było jeden punkt.
Jak jeden, dwa miały być.
Za wodę były dwa punkty chyba.
Za wszystko było dwa punkty.
Tak? Nie, a tak,
No, tak powiedziałeś.
Nie, za, za łódkę były trzy punkty.
przepraszam, przepraszam. Dobra.
I czemu ktoś w ekwipunku jajo przyzywa, przywy, przyzywa, przy, przywoły, nie wiem jak to się mówi.
Teraz pod...
No to co respi pająka.
Teraz będzie podsumowanie.
O. Pyszne jaja.
Wielkie podsumowanie. Lukaro.
Ale...
Według mnie jestem na drugim miejscu.
Nie, to już miało być...
Cicho. Lukaro ma siedemnaście punktów. Rok dziewięć. Żuraw dziesięć. Czyli Rok odpada z turnieju.
Tomku, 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 czy...
Ej.
Świetnie, żegnam.
Czekaj, Tomek, ty również jesteś za tym, że coś nie da kurwa mać. Kurczę znaczy się. Kurczę chciałem powiedzieć.
Ej, bo ktoś mnie zamknął w tym.
Wpadłeś tam.
Jak tam?
Moim zdaniem...
Otóż teraz będzie wielki finał. Dwóch zawodników.
No bo czekajcie chwilę.
Nie, teraz ja mówię. Teraz będzie wielki finał. Dwóch zawodników, czyli Żuraw i Lukaro sta- stoczą finał na gołe ręce.
A można jeść w międzyczasie?
Nie.
I toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę. Znasz tu, to już widzimy, jak to Adolf Hitler śpiewał. Ja się rozwierzę.
Ale co, co ten finał zmieni, jak tak się jak ja wygram, jeżeli chodzi o punkty?
Cicho.
Nie, bo to będzie teraz finał, teraz punkty nic nie liczą, teraz jest po prostu kto wygra.
A.
To po co te punkty zbierałem?
Żeby, od, żeby jeden zawodnik odpadł.
Muszę Tomka odwalić.
Aha, czyli przegrywam tak czy siak, no fajnie.
Co ty, ja się bić nawet nie umiem. Minecraft.
Ja też się nie umiem bić. Szczególnie na tej wersji.
Nie umiem na żadnej.
Wielki tur... Trzy, cztery. Bijecie się.
Ej, ale to, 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 ale dobra.
Walka, walka.
Ej, nie żeby coś Mateusza nam się ciągle regeneruje to życie.
No.
Tak takie mam pytanie, że to będzie trochę trwać, wiesz?
Dobra, bijecie się. O to chodzi, by trwało.
Mateusz, my się regenerujemy! My absolutnie, ja mu absolutnie nic nie robię, a on absolutnie nie robi nic mi.
<laughs> A, przecież. Sorry, był peaceful ustawiony, pewnie dlatego.
Tam, o, od razu.
Ej, a co by było, gdybym postawił teraz pająka jaskiniowego?
Eee, dyskwalifikacja, de dyskwalifikuje się wtedy.
Zostaw, zostaw mi.
Kill off.
Nie wolno ten kijow, i tak go zabiję.
Żuraw jest zwycięzcą.
Ale to przez przypadek mi się wyjęło. To było osz- oszustwo, y, on oszukiwał.
Żuraw zwyciężył turniej.
Nie. Tak?
Tak, jest zwycięzcą turnieju.
No to jest bez sensu.
Żuraw zajmuje pierwsze miejsce. Lukaro drugie, a Rok, którego nam już nie ma, trzecie. Turniej zakończony. Jeśli wam się podobało, nabijcie się teraz, mi to
Uuu, można się bić?
Ty, nie,
wisi, wisi. Jeśli wam się to spo...
A daj wiadro.
Jeśli wam to się spodobało, to zostawcie subika i łapkę w górę. Yo!
Nie wiem, idź chodź tutaj.
Mi się nie spodobało.